Czas płynie nieubłaganie, minęły kolejne 2 tygodnie, więc pora na kolejną garść nowości w ofercie militaria.pl. To już możemy? Na początek mamy dla Was lornetkę Delta Optical linii Discovery ze stałymi parametrami 10x50. Ta lornetka to lekka konstrukcja pokryta gumową powłoką dla pewności chwytu. Wewnątrz mamy pryzmaty BK7, szkła pokryte są powłokami antyrefleksyjnymi. Lornetka oferuje pole widzenia szerokości 115 metrów na 1000 metrów. Jak to mówią, noży nigdy za wiele, dlatego mamy dla Was kolejny Boker Plus Outdoorsman XL. To spory nóż o konstrukcji full tang, wykonany ze szwedzkiej stali 12C27. Rękojeść została wykonana z tworzywa sztucznego pokrytego gumą. W komplecie oczywiście znajduje się również kabura. Wszyscy lubimy postrzelać, ale trzeba mieć do czego postrzelać, dlatego teraz pokażemy Wam trzy nasze propozycje celów, do których możecie potrenować Wasze oko. Najpierw taki oto cel Blackfire Zombie Spinner. Tarcza w kształcie zombie wykonana całkowicie z metalu. Trafienie killzony powoduje poruszenie tego oto żółtego systemu płytek. Cel przeznaczony jest do strzelania z odległości nie mniejszej niż 20 metrów ze śrutu ołowianego Diabolo. Kolejna propozycja celu to ten oto cel Blackfire Spike. Jest to prosty, obrotowy spinner przeznaczony do wbicia w ziemię. Mamy tutaj cele o dwóch średnicach. Całość została wykonana ze stali. I na koniec sylwetkowe cele Blackfire Silhouette Army. Są to cele przeznaczone do strzelania siluet, przedstawiają sylwetki żołnierzy w różnych pozycjach, umieszczone są na stalowych podstawach z otworem ułatwiającym umieszczenie ich na dowolnym podłożu. W pudełku znajdziecie 4 tego typu cele. To tyle na dziś. Mi nie pozostaje nic innego, jak oczywiście, jak zwykle, zaprosić Was na nasz Facebook, na nasz YouTube i na nasz Instagram. Do zobaczenia!